Cześć, z tej strony Tomasz Piotrowski i Tomasz Urbanowicz. Zapraszam Was na kolejny odcinek od zera do boksera. W tym odcinku nauczymy się, jak się bronić, jak zadawać e, ciosy, już wiecie, teraz pora się nauczyć bronić, tak? E, w tym odcinku pokażę Wam, jak się blokować, jak robić uniki, jak robić rotacje. Dlatego właśnie pomoże mi Tomek, który chodzi do mnie na zajęcia boksu, więc co nieco już umie. E, zapraszam na odcinek. Na początku e, nauczę Was, jak blokować ciosy. E, mamy dwa rodzaje bloków. Blok, pod, blok podwójny i blok pojedynczy. Zapraszam, żebyście zobaczyli, jak to wygląda z boku. Tomek będzie zadawał ciosy proste, ja się będę bronił. Ustawiamy się w pozycji bokserskiej. Wszystko naturalnie. Tomek będzie teraz zadawał mi ciosy proste. Okay? Jak widzicie, można sobie przejąć wszystko na podwójny blok. Wygląda to od przodu w ten sposób. Dzięki temu jesteśmy w pełni zasłonięci. Możemy wszystko także widzieć, więc kontrolujemy, co się dzieje. Możemy także bardzo mocny cios przyjąć na pojedynczy blok. Tomek w tym momencie będzie mi, mi bił prawy prosty. Ja będę wszystko przyjmował na pojedynczy blok. Żeby przyjąć na pojedynczy blok, wystarczy rękę zawinąć sobie taki trójkąt. Hop! Mocno się skręcić. W ten sposób również amortyzujemy uderzenie. Bij teraz z całej siły. W takiej pozycji, w momencie, w którym ja podbiję jego cios, mogę go dobrze skontrować. Warto się nauczyć to robić. Można także na taki blok przyjąć ciosy sierpowe. Tomek teraz będzie bił lewy sierpowy, ja będę przyjmował na prawy blok.
Ok? Jak widzicie, dzięki temu skrętowi również można skontrować przeciwnika. Teraz przejdziemy do zbijania ciosów. Można je blokować, ale ro- można również je zbijać. Teraz będzie to już forma walki, Tomek będzie zadawał raz lewy prosty, raz prawy prosty. Ja będę starał się każdy z tych ciosów zbić. Ok? W formie walki dobrze jest się tego uczyć, ponieważ nie wiemy, co przeciwnik uderzy i musimy cały czas być skoncentrowani. Teraz przejdziemy sobie do wykonywania uników, ponieważ e, musimy się nauczyć również unikać ciosów, nie tylko przyjmować je na twarz oraz robić bloki. E, na początku nauczymy się robić unik w prawą stronę na lewy prosty. Teraz Tomek będzie zadawał cios, a ja będę wykonywał unik. Teraz nauczymy się wykonywać unik na prawy prosty. Jeżeli zrobimy prawidłowy unik na prawy prosty, możemy bardzo mocno skontrować przeciwnika. Poza tym prawy prosty zazwyczaj jest bardzo mocnym ciosem, więc lepiej nie przyjmujmy go na twarz.
Ok, teraz przejdziemy sobie do uników rotacyjnych. E, to są uniki, które będziemy wykonywać na ciosy sierpowe przeciwnika. Zobaczcie, jak to wygląda dokładnie. Tomek będzie teraz bił lewy sierpowy. Ja będę robił rotację w tą stronę.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podoba, ponieważ kosztował mnie i mojego kolegę Tomka dużo energii. E, troszkę się spociliśmy nagrywając ten odcinek, parę razy ktoś dostał w nos. E, mam nadzieję jednak, że to, jak pokazałem Wam uniki, bloki, będzie dla Was przydatne e, w trakcie wykonywania ćwiczeń bokserskich, może także do samoobrony. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału e, oraz zostawiania lajków i komentarzy, co Wam się podobało w tym odcinku, co nie, co nagrać lepiej, może macie jakieś uwagi. Zapraszam.